Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy 4 stycznia, wtorek i przedstawię wam historię ludobójstwa dwóch plemion, Herero i Nama. Wszystko zaczęło się już tak naprawdę w 1885 roku, wraz z początkiem tak zwanego Wielkiego Wyścigu o Afrykę. Kiedy to państwa europejskie zechciały powiększyć swoje terytoria kosztem mieszkańców Afryki. Na początku XX wieku Niemcy zaczęli tworzyć swoje kolonie na terenie dzisiejszej Namibii. Oczywiście nie tylko na tym terenie, ale właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek. Plemionom zamieszkującym ten teren się to zwyczajnie nie spodobało, w związku z tym zaczęli się buntować. W styczniu 1904 roku członkowie plemienia Herero pod wodzą Samuela Maharera zbuntowali się przeciwko niemieckiej ekspansji kolonialnej na tereny przez nie zamieszkane. Powstańcy zaatakowali osiedla niemieckich kolonistów, zabijając ponad 100 osób, w tym kobiety. W pierwszych tygodniach powstania przewaga tego plemienia była wyraźna. Zagrozili oni nawet stolicy niemieckiej Afryki Południowo-Zachodniej. W sierpniu tego samego roku, czyli 1904, w Afryce wylądował przysłany z Europy 15-tysięczny niemiecki korpus ekspedycyjny, na którego czele stanął generał Lothar von Trotha, który wydał pierwszy udokumentowany rozkaz ludobójstwa. Trotha ogłosił: Moja polityka polegała i polega na stosowaniu siły skrajnego terroru, a nawet okrucieństwa. W decydującej bitwie pod Waterbergiem Niemcy pokonali rebeliantów. Trotha rozmyślnie pozwolił wojownikom plemienia wymknąć się z okrążenia wraz z rodzinami, po czym wyparł ich na skraj pustyni Omaheke. Była to zachodnia odnoga pustyni Kalahari, zagradzając równocześnie rebeliantom dostęp do źródeł wody. Trotha po zepchnięciu plemiona Herero ogłosił, że utracili oni status poddanych niemieckiego cesarza i muszą opuścić tereny niemieckiej Afryki Południowo-Zachodniej. Dodał, że każdy Herero, który pozostanie na terytorium kolonii albo na nią wróci, zostanie zabity. Bez względu na wiek czy płeć. W rozmowach z gubernatorem niemieckiej Afryki Południowo-Zachodniej Trotha nie ukrywał, że jego celem jest całkowita eksterminacja zbuntowanego ludu. Przez 2 miesiące Hererowie wegetowali na pustyni Omaheke. Niemieckie wojsko blokowało im dostęp do źródeł wody i zabijało każdego, kto usiłował się do nich zbliżyć. W efekcie tysiące Herero zginęło na skutek głodu i pragnienia pod wpływem protestów niemieckiej i międzynarodowej opinii publicznej. Cesarz Wilhelm II rozkazał przerwanie akcji pacyfikacyjnej.
Wbrew wskazówkom z Berlina Trotha kontynuował jednak politykę represji. Pozostali przy życiu członkowie plemienia zostali umieszczeni w obozach pracy, gdzie oznakowano ich literami G H, czyli z niemieckiego Gefangene Herero, a z polskiego więźniowie Herero. Byli oni zmuszani do ciężkiej pracy przy budowie linii kolejowej, a niemieccy koloniści dokonywali na nich licznych mordów i gwałtów. Przede wszystkim zabijano niezdolnych do pracy, których zakłuwano bagnetami, aby zaoszczędzić amunicję. Duża część jeńców, którzy nie mogli pracować, została umieszczona na tak zwanym Shark Island w pobliżu miasta Luderitz, gdzie znajdował się jeden z pierwszych na świecie obozów śmierci. W tym obozie zmarło około 3500 Afrykanów. W wyniku tego konfliktu według różnych szacunków zginęło od 24 do ponad 100 tysięcy Herero oraz 10 tysięcy Nama. Po zakończeniu powstania przy życiu pozostało zaledwie 15 tysięcy Herero. Zostali oni całkowicie wywłaszczeni, poddani nadzorowi policyjnemu i zmuszeni do przymusowej pracy na farmach należących do białych kolonistów. 1/4 ocalałych wysiedlono do innych regionów niemieckiej Afryki Południowo-Zachodniej lub do innych niemieckich posiadłości kolonialnych w Afryce. Ludobójstwo to polegało na skazaniu całej społeczności na pewną śmierć poprzez wygnanie na pustynię Namib i blokowanie dostępu do żywności i źródeł wody. W 2005 roku nawet powstał film dokumentalny na ten temat o eksterminacji namibijskich ludów. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Co prawda nie był zbyt miły, ale myślę, że dość ciekawy. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pa!